Cześć Wam, dzień dobry, ale fajnie, w końcu cieplutko, fajowo. Wiem, że większość osób z S M klnie teraz pod nosem, bo jednak prawie wszyscy, spora większość w każdym razie esemowców nie lubi upałów. Źle się podczas nich czuje. Ja też. Jak nie jestem na wózku, nie jeżdżę wózkiem, to uciekam ze słońca. Nie siedzę na nim, bo też wtedy mnie ono osłabia, rozwala. Momentalnie się flak robi. Jak jadę na wózku na przykład i stanę na światłach, czy na pasach stoję i czekam, czuję ten żar. Jak się leje, ale to pół biedy. Czuć żar, a no to tylko ktoś, kto ma S M, zrozumie ten momentalny taki. Jakby ktoś korek wyciągnął i powietrze uchodziło. Ja na przykład od razu jak zaczynam um, gadać bardzo źle, źle mocno źle się czuję. Ale jak jadę wózkiem, jak mówiłam, kapelusz albo czapka na głowie, okulary, filtr pięćdziesiąt, bo w upał najczęściej jeżdżę na ramionczka, w bluzkach to odkryte ręce, ramiona to filtrem bardzo mocnym. Się smaruję, mówiłam wam, zawsze woda u boku i piję ją małymi łykami po trochu. Także ten, ale generalnie, jako że no jestem już na tym wózku, poruszam się i na dwór wychodzę, jedynie siedząc na nim. O rana, jak ja lubię tak ciepło, nareszcie się nie trzęsę, nie mam lodowatych rąk, tak to ja ręce zawsze jak lody mam, a nareszcie fajnie, ciepło, cieszę się. Chciałabym, żeby wiosna, lato to cały rok trwało, a tam miesiąc zimy dla dzieci, żeby bałwany polepiły, na sankach pozjeżdżały, ale tak to ciepło. No i miesiąc jesieni, a takiej złotej Polski. No nie ma, jest jak jest. Taki mamy klimat i trzeba polubić. Mm.
Boli mnie. Cały czas coś czuję, że te naświetlania dzisiaj jeszcze jadę, jutro. Dziesięć sobie wykupiłam. No, na komercję wzięłam. Na N F Z to jest oczekiwanie po prostu, no nie przy takim bólu. Przy takim bólu nie, nie mogę tak czekać. Ale coś czuję, że skończę te naświetlania, no i tą akupunkturę powtórzę, z tym, że teraz zakończę już całość. Nie przerwę tak jak wtedy. No i zobaczymy. A proszę, człowiek się nauczył żyć z tym, boli, boli mocno, ale gadam. Jem tą stroną, bo to, to ta cała strona nie boli mnie najgorzej, bo ja mam trzecią gałąź nerwu zaatakowaną, czyli tu nisko. O. Jak wsiąda, jest okropny ból. A bólu nie da się wytłumaczyć zresztą po co. Boli, mocno boli. A dzisiaj Sylwia przyjedzie bardziej do teściowej swojej, tam pomóc jej w czymś, ale przy okazji na chwilę do nas wdepnie fajnie. Dobra, kończę. Koktajl wypiłam. A Robert mi zrobił koktajl. Ja chciałam smoothie, ja wczoraj fajnie pojechałam do naświetlania. Sama, of course, oczywiście. Yy, wracając, podjechałam do tam, gdzie warzywa sprzedają. Wiesz, Robert to nie kupi żadnych warzyw, owoców. Jak mu powiem paprykę, to kupi jedną paprykę i koniec. No i pojechałam i kupiłam paprykę żółtą, czerwoną, rzodkiewkę, bób kupiłam. Co jeszcze kupiłam? A kalarepę, bo ja bardzo lubię. Kalarepę kroi mi Robert jako bierze w plastry i sobie jem. Bardzo lubię, bardzo fajna jest. No i na kubanku kukurydzę kupiłam. To się ugotuje i zje. Fajna, też lubię.
No, nakupowałam tego. Jeszcze miałam fasolkę szparagową kupić, ale już nie, nie włożoną w koszyk mam. Nie włożone torby moje płócienne. Wyjął mi z koszyka z tyłu wózka. A nie chciałam reklamówek tyle brać. To mówię, już nie biorę tej szparagowej. Najwyżej dzisiaj podjadę. I ten, no jeszcze owoców sobie nakupowałam. Kupiłam, nie lubię, ale kupiłam sobie awokado, mówię, do smoothie dodam. Chciałam smoothie, on mi koktajl zrobił. No okej, też dobry. Bo chciałam smoothie z truskawek. Właśnie awokado. Zjadłam jeszcze porzeczki czerwone. Kupiłam czereśnie, to nie do smoothie. Taką garść kupiłam. Dajcie spokój, drogie jak cholera. No już może nie aż tak jak były na początku, ale drogie. I poprosiłam o taką łopatę na gardle. Mówię, nie, mówię, garść taką. Niech pani weźmie, nie będę szalała. No. Staram się przypomnieć sobie jeszcze aj borówkę amerykańską, że chciałam do tego smoothie dorzucić coś jeszcze. Jakieś dwie rzeczy, ale zapomniałam. Żeby jak najwięcej zdrowego było. Tak, i wypiję smoothie i pójdę na balkon zajarać, nie tyle mojego zdrowego. No, a może to się chociaż częściowo zrównoważy. Dobra, to jest was moim mówieniu. Chwilę pogadam i zaraz. Ćwiczenia miałam od logopedy na to. No miałam, teraz przestałam, bo mi większość tej gadki to jest od tych problemów z oddychaniem. No i takie ćwiczenia oddechowe, żebym się tak nie zapowietrzała. Jak mówię, bo ja nie mogę tych słów wyrzucić z siebie, bo tak jakbym powietrza nie miała. W środku trzeba wznowić moje ćwiczenia. Także nie pogadam tak dużo. Jestem niesamowicie dzielna, bo chociaż mnie boli, to gadam przez ten ból. Boże.
Ciężko mi oddychać, ale też gadam. Dobra, fajnie jest. Kto nie lubi, nie ma wózka, no nie chce mieć. Nikt nie chce mieć wózka. Dzisiaj śmiałam się pani Basi do sąsiadki, która pomagała mi figa przypiąć w ogóle. No i coś tam mówi, czy ciepło jest. Ja mówię, że teraz tak przyjemnie, ale na słońcu czuć, że później to da popalić. Być może to ciepło, gorąco. I mówię do niej, mówię, ja to lubię. Mówi, lubi pani? No my jak chodziłam, to też nie lubiłam. A z kulami to masakra jakaś. Też nie lubiłam. Ja mówię, to są sytuacje, kiedy nieliczne, kiedy to współczuję chodzącym. A ja na wózku sobie jadę, zadowolona, oni idą, stoją i wzdychają. Także polecam każdemu. Na upały wózek, elektryczny skuter. Są skutery, bardzo fajne rozwiązanie. Dobra, kończę, bo mi się gadka kończy. No nic ciekawego takiego nie ma. Dopiero będę na tych moich naświetleniach. Piąta piętnaście znowu się umówiłam, jutro też mam przyjść. To pewnie wcześniej. Dobra, trzymajcie się. Taka blada jestem, zaraz się opalę. No też nie te czasy. A już nie, że taka rozgolona, jak jeszcze parę lat temu krótkie spodenki, bluzka na ramionczka. To czarna byłam, nogi, cały przód, a tył, a jako że siedzę, biały. Ale teraz to już to się nie odsłaniam. Każdy wiek ma swoje prawa. Nie, gdybym normalnie łaziła i ten. Tam chodziła w krótkich spodenkach. Ale jak siedzę, ja tych nóg nie mogę tak zebrać do siebie. Złączyć kolan razem. Tylko one mi tak rozkraczają. Taka kurde jadę rozkraczam. To gdzie nie będę.
Taka zima. Dobra, kończę, słuchajcie, bo już czuję, jak ciężko mi gadać. Bo tam figo pod stołem śpi, żeby się dzieciak nie wystraszył. A w sobotę Parada Równości. A Robert nie idzie, bo na coś innego idzie zdjęcia robić. Zapomniałam na co. Zapytam Sonię, czy ze mną idzie na paradę, czy z Robertem. Albo w ogóle ona spać lubi długo. To rodzinę. Dobra, bo już zaczynam bełkotać. Trzymajcie się. Miłego, cieplutkiego dnia. Pa, cześć.